Święta powinny kojarzyć nam się ze szczęściem, wesołymi rodzinnymi spotkaniami przy choince i wspaniałym czasem. Tymczasem Boże Narodzenie w tym roku nie będzie szczególnie wesołe. Czy czekają nas już ostatnie święta? Od połowy września dwa tysiące dwudziestego roku obserwujemy w Polsce spory wzrost Polaków, którzy odeszli z tego świata i niestety nie doczekali gwiazdki. Zazwyczaj statystyki od połowy września pokazywały, że odchodziło łącznie około pięćdziesiąt tysięcy Polaków. W dwa tysiące dwudziestym roku było ich ponad siedemdziesiąt tysięcy, co oznacza, że odeszło o wiele więcej. Jest oczywiście tego wiele powodów, ale faktem jest, że poprzednie święta nie były wesołe, a to być może dopiero początek. Mowa bowiem o przepowiedni, która sięga starożytności, ale nie tylko. Wielu mistyków od lat o tym donosi i właściwie mało kto w to wierzył, aż rozpoczęły się te zdarzenia. Przepowiednia jest znana, powtarzana w sieci od lat, w książkach, gazetach, wszędzie. Zyskiwała sporą popularność w latach osiemdziesiątych. Wtedy obserwowaliśmy początki, ale prawdziwa kumulacja przypada na nasze czasy. W Polsce dzieje się wiele rzeczy, które nie mają wiele wspólnego z wesołymi, wspaniałymi świętami i beztroską zabawą przy wigilijnym stole. Oprócz zeszłorocznej zwiększonej ilości zgonów, zamykania interesów, wielu problemów ze zdrowiem i faktu, że Polska i świat po prostu się zatrzymał, obserwujemy też natężenie protestów. W tamtym roku był to strajk kobiet, potem protestowali rolnicy, przedsiębiorcy, osoby walczące o tolerancję i ekologię, potem trwały protesty w imię wolności mediów, a teraz rozpoczynają się protesty, jeśli w Polsce chodzi o służbę wojskową. Oczywiście fakt, że ludzie walczą o swoje prawa, to świetny znak i nie można tego postawić obok rekordu ludzi, którzy odeszli z tego świata, a jednak te wszystkie zjawiska mogą mieć swoje jedno wspólne źródło. Od jakiegoś czasu obserwujemy, że wszystko się zmieniło. Od dwóch lat obserwowaliśmy istne trzęsienie ziemi nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Znana nam przypadłość wpływała na zdrowie ludzi, masowe zamykanie interesów, utratę pracy z dnia na dzień. Ta przypadłość zwiększyła też kłótnie między ludźmi. Niektórzy twierdzą, że aktualnie trwa akcja, która ma na celu odebrać nam wolność i sprawić, że staniemy się państwem ludzi, którzy sami oddadzą swoje prawa. Ludzie naskakiwali jeden na drugiego, obwiniając kogoś za to, że to z ich winy odchodzą ludzie, a państwo może zostać zamknięte. Widać coraz więcej różnic. Zresztą dotyczy to nie tylko Polski. Ta znana przypadłość wpływa też na relacje między ludźmi. To sprawia, że dystans i wręcz nienawiść tych ludzi wobec siebie się zwiększa. W tamtym roku przez znaną przypadłość straciliśmy wiele, nie tylko na relacjach międzyludzkich czy odejściu bliskich, ale straciliśmy wiele przywilejów, które dawniej były czymś normalnym. Jeszcze niedawno nie można było robić tak zwykłych rzeczy, jak pójść do restauracji czy kina.
Dziś jest to możliwe, ale coraz więcej jest lokali, które przyjmują tylko pewne osoby. Jest też wiele kontrowersji, jeśli chodzi o prąd. Wiele państw oficjalnie wydało zalecenia, że niedługo może zabraknąć prądu i stracimy dostęp do jedzenia, pitnej wody, pieniędzy z bankomatów i wielu innych rzeczy. Po prostu cofniemy się o wiele lat. Wiele osób uważa, że powodem tego wszystkiego jest kumulacja i era wodnika. dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku miała miejsce koniunkcja Saturna i Jowisza, największa od setek lat. Stało się to w gwiazdozbiorze Wodnika i według wielu mistyków wtedy rozpoczęła się era Wodnika, która powoli zmienia nasz świat. Do tej pory żyliśmy w erze ryb, co znaczy, że punkt barana, który wykonuje pełny obrót co dwa tysiące sześćset lat, aktualnie znajdował się w gwiazdozbiorze ryb, a już dwudziestego pierwszego grudnia przeszedł do gwiazdozbioru Wodnika. Do tej pory żyliśmy w erze ryb i nie przypadkiem to właśnie ryba jest znakiem pierwszych chrześcijan, bowiem era ryb to era chrześcijaństwa, religii monoteistycznych i Boga, którego jednocześnie kochamy, ale boimy się Go, boimy się kary. O nowej tajemniczej erze pisali już Majowie. W dwa tysiące dwunastym roku wiele osób przejmowało się końcem świata, rzekomo zapowiedzianym przez Majów. Jednak faktem jest, że Majowie nigdy nie pisali wprost, że świat ulegnie zniszczeniu. Pisali raczej o nowym początku i nowym świecie. Era Wodnika ma otworzyć nas na nowy świat i już powoli obserwujemy energię tego gwiazdozbioru, bo ta era ma sprawić, że ludzie będą bardziej otwarci, będą chcieli odejść od dawnych konserwatywnych wartości i będą pragnęli, by rzeczy takie jak tolerancja, ekologia, prawa zwierząt, możliwość realizowania się bez względu na swoją płeć, empatia i zrozumienie staną się ważne. Jednocześnie, by powstał nowy świat, stary musi upaść, więc to wymaga też wielu mrocznych dni. Czy oznaką tych mrocznych dni jest ostatnia przyszłość zdrowia, czy zwiększenie się liczby zgonów, a teraz jeszcze inflacja, wydarzenia w Ukrainie? To dlatego te święta będą przełomowe, bo będą to kolejne ery wodnika. Oczywiście ta energia będzie jeszcze delikatna. Dopiero wchodzimy w tą erę i choć już widzimy jej oznaki w postaci strajków o prawa człowieka, czy nawet to, że coraz więcej ludzi otwiera się na tolerancję, to wszystko jest jeszcze bardzo delikatne. Te święta już są inne i już widzimy nowy świat. Jednak jeśli era wodnika będzie postępowała, to kolejne święta mogą być jeszcze bardziej szokujące. Można się pokusić o stwierdzenie, że to drugie święta ery wodnika, a zarazem jedne z ostatnich w tak znanym stylu, lub może nawet ostatnie. To ostatnie święta w świecie, które jeszcze choć trochę przypomina nam dawne dzieje. Era wodnika odmieni nas całkowicie. Przyniesie wiele mroku, ale też światła. Zauważcie, że w tamtym roku było ciężko. Zamykanie interesów, problemy zdrowotne, strajki, a w tym roku znowu jest mrocznie, bo są i wydarzenia w Ukrainie i inflacja. Jest coraz trudniej, ale by powstał lepszy świat, najpierw potrzeba wylać wiele łez.